Cześć! Porozmawiajmy o celach. Są one różne dla każdej firmy. Warto wiedzieć dokładnie, co chcesz osiągnąć w sieci. Dzięki temu łatwiej ustalisz priorytety i przygotujesz plan działania. Bez tego łatwo się pogubić. Internet może pomóc Ci prowadzić firmę na wiele sposobów. Może na przykład służyć do nawiązywania relacji w sieciach społecznościowych, wspomagać sprzedaż online, może pomóc Ci szukać nowych klientów i dotychczasowych utrzymywać. Warto zacząć od odpowiedzi na proste pytanie. Z jakich konkretnych powodów chcę być w sieci? Wyobraź sobie, że prowadzisz salon fryzjerski. Twój cel może wyglądać następująco. Strzyc więcej osób, sprzedawać więcej usług wykraczających poza zwykłe strzyżenie i sprzedawać więcej oferowanych produktów. Zanim jednak klient przekroczy próg Twojej firmy, musi wiedzieć o jej istnieniu. To ważny cel, w którym pomoże Ci internet. Zacznijmy więc od tego, jak poinformować cyfrowy świat o swojej firmie. Jednym z łatwiejszych kroków będzie umieszczenie firmy w katalogach firm. Dzięki temu osoby szukające fryzjera w wyszukiwarce lub na mapie online zobaczą Twoją firmę. Potem możesz utworzyć stronę, na której podasz informacje o swojej firmie. Godziny otwarcia, adres, cennik, oferowane usługi, a nawet zdjęcia lub filmy, które zachęcą nowych klientów do wizyty. Kolejną możliwością jest stworzenie strony w mediach społecznościowych, takich jak Facebook, Google+ czy Twitter, aby publikować zdjęcia fryzur, przedstawiać oferty specjalne i nawiązywać bliższy kontakt z klientami. Kiedy zaczniesz realizować te cele, coraz więcej osób będzie wiedzieć o istnieniu Twojej firmy. Twoje cele będą stopniowo się zmieniać. Z biegiem czasu możesz zacząć się starać, by użytkownicy strony stali się Twoimi klientami. Możesz zacząć też dodawać w witrynie nowe funkcje, takie jak umawianie się na wizytę przez internet, możliwość publikowania opinii, a nawet sklep internetowy umożliwiający zakup artykułów fryzjersko-kosmetycznych online. Kiedy już z powodzeniem przyciągasz użytkowników na swoją stronę i stają się oni Twoimi klientami, możesz zacząć inwestować w reklamy online, aby rozszerzyć zasięg działalności. Niezależnie od wybranych celów związanych z internetem i obecnej sytuacji, Twoje priorytety będą się z czasem zmieniać i rozwijać wraz z firmą. Bardzo ważne jest też mierzenie postępów. W ten sposób możesz sprawdzić, czy osiągasz swoje cele. Jest to tak zwana analityka. Pozwala ona stwierdzić, które działania się sprawdzają, a co warto jeszcze dopracować. Narzędzia internetowe zapewniają wiele możliwości mierzenia sukcesu, ale szczegółowo zajmiemy się tym tematem później. Czas na podsumowanie. Zanim zrobisz pierwsze kroki w świecie internetu, zastanów się dokładnie nad celami, które chcesz osiągnąć. Następnie ustal priorytety różnych możliwości w sieci, co pomoże Tobie osiągnąć wybrane cele. W kolejnych filmach pomożemy Ci w przygotowaniu planu. Najpierw podpowiemy, jak zaistnieć w sieci, następnie omówimy metody marketingu internetowego, a na koniec przedstawimy, jak oceniać i doskonalić swoje działania w internecie.